Czołem rodacy, czołem kamraci, czołem wielka jeszcze Polsko. To są buty Wojciecha, doskonale o tym wiecie. Nie godzi się na to, żeby po Wojtku zostawały tylko buty. Po nim zostaje wielka idea. Wiara, siła, przekaz, patriotyzm i spojrzenie na historię, którego nas oduczano. Zwycięstwo, które niesiemy po każdym wiecu. Nie poddawajcie się, jak śpiewa Agnieszka Fatega, tylko nie pękać. Być może, kiedy będziecie to słuchać, mnie też już nie będzie wśród wolnych. Być może, nie wiem. System stać na wiele. Rodacy, odczytam wam zanotowane tutaj mam odezwę, którą chciałbym wam przeczytać. Jedną z dwóch. Dzisiaj jest niedziela. Dzień, w którym zakończyliśmy wiecowanie na Grunwaldzie. Rodacy, kamraci, Polacy. W dniu dzisiejszym zatrzymany przez siły systemu został mój przyjaciel, przywódca ruchu Rodaków Kamratów, Wojciech Olszański, znany jako Aleksander Jabłonowski, bezwzględnie przez nienawidzący go system nazywany patostreamerem. Ten haniebny czyn miał miejsce w świętym dla nas Polaków miejscu na polach grunwaldzkiej bitwy, gdzie oręże polskiego rycerstwa rozbiły w proch i pył krzyżacką butę. Akcja sił systemu podjęta przeciwko Wojciechowi Olszańskiemu w sposób oczywisty stanowi konsekwencję dokonanej przez niego w dniu poprzedzającym ważkiej politycznej deklaracji utworzenia Narodowej Polskiej Partii Kamrackiej i rozpoczęcie przez nią, przez tą partię, marszu po władzę w Polsce w ramach procedury, legalnej procedury wyborczej. Wizja powstania realnej i antysystemowej, niezależnej od zewnętrznych czynników siły politycznej, będącej emanacją ducha narodu polskiego, doprowadziła do dzikiej wściekłości naszych wrogów. Zatrzymanie naszego kamrata i przywódcy to odruch rozwścieczonej i zranionej bestii. Począwszy od ukazania przez niego skrywanej prawdy o zniewalającym Polaków statucie kaliskim, poprzez pełen bólu okrzyk wołający o sprawiedliwość i pomstę dla ofiar covidowego szaleństwa, Wojciech Olszański, człowiek o czystym sercu i prawy polski patriota, pada po raz kolejny ofiarą nieustannych politycznych represji. To oczywista zemsta polskojęzycznych sił okupujących naszą ojczyznę za poświęcenie i trud, jakie nasz kamrat włożył w budowanie narodowej świadomości Polaków i przywracanie im godności. Wojciech Olszański, niezłomny polski patriota, dołączył dziś do dumnego szeregu rycerzy sprawy polskiej, prześladowanych, mordowanych, gnębionych i więzionych przez zaborców oraz okupantów naszej ojczyzny. Nasz kamrat w jednym rzędzie stoi dzisiaj z Wojciechem Korfantym, Eligiuszem Niewiadomskim, generałem Tadusze, Tadeuszem Jordanem Rozwadowskim, generałem Józefem Hallerem, Eugeniuszem Niewiadomskim, generałem Tadeuszem, e, przepraszam, e, Adamem Doboszyńskim, Józefem Hallerem, Janem Mosdorfem, Andrzejem Trzebińskim i całą rzeszą polskich nacjonalistów, którzy oddali swe życie i śmierć dla narodu. Represje i prześladowanie nie złamią ruchu rodaków kamratów. Zainspirowani ideą, jaką nam zaszczepił Wojciech Olszański, wyruszamy, by ocalić naszą polską ziemię, naszą ojczyznę. Czołem Wielkiej Polsce! Wojciech Olszański obecny! Śmierć wrogom ojczyzny!